Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Jak zwykle dzieje się sporo, ale nie martwcie się, wyciągnąłem dla Was najciekawsze informacje z minionych godzin. Jeżeli nie chcesz ominąć kolejnych materiałów, to wiesz, co zrobić. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie między innymi o tym, jak Avengers sześć będzie podobne do Avengers Endgame. Dalej porozmawiamy sobie o tym, czy Ezra Miller może zostać w D C Universe po filmie The Flash. O kilku fajnych zdjęciach z kilku produkcji Marvela z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, o tym, że Dave Bautista kończy z M C U, ale dzisiejsze zestawienie zaczniemy od remake'u Ocean's Eleven z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Ocean's Eleven to seria filmów o napadach na różne miejsca i żeby tutaj nie było niedopowiedzeń, każdy tytuł ma inną cyferkę w tytule. Prawdopodobnie najbardziej znana część to Ocean's Eleven z dwa tysiące pierwszego roku, w którym wystąpili chyba najlepsi aktorzy w ogóle, czyli na przykład Brad Pitt albo George Clooney. Według Production List prace nad niezatytułowanym prequelem Ocean's Eleven rozpoczną się szóstego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Głównymi gwiazdami mają być Ryan Gosling i Margot Robbie, których zobaczymy jeszcze w tym roku w filmie pod tytułem Barbie. Chciałbym zaznaczyć, że film prawdopodobnie będzie rebootem, a nie prequelem filmu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, w którym wystąpił na przykład Frank Sinatra. Dajcie mi znać, czy czekacie na newsy związane z nowym Ocean's Eleven. Powiem wam, że mi się tego typu filmy bardzo podobają. Lubię filmy o planowaniu, o napadach, o różnego rodzaju skokach i rzeczach niemożliwych do zrobienia, które okazują się możliwe. W każdym razie dajcie mi znać, czy czekacie, a my przechodzimy do M C U, ponieważ aktor, w który wciela się w Draxa, czyli Dave Bautista, powiedział, że kończy z M C U na dobre. Już w maju dwudziestego trzeciego roku zobaczymy Strażników Galaktyki trzy. Dave Bautista wcieli się w Draxa ostatni raz. Aktor wcześniej wspominał, że Strażnicy Galaktyki trzy to może być ostatni raz, kiedy zobaczymy go w roli Draxa. No więc w wywiadzie dla G Q Dave Bautista powiedział, że chciałby odkleić nalepkę, na której napisane jest Drax, która przyczepiona jest do jego czoła. Aktor chciałby skończyć z Draxem, który jest taką dosyć komediową postacią, i zająć się bardziej poważnymi rolami, zagrać w większej ilości dramatycznych ról. No i powiem wam, że ja jestem w stu procentach za, nie to, żebym nie chciał zobaczyć więcej Draxa, no ale aktorzy muszą się rozwijać, a mm, jakby Dave Bautista grał do końca swojego życia Draxa, no to nie zrobiłby kroków w przód, a tak to się odczepi od tej franczyzy. I tak James Gunn powiedział, że jest to ostatni raz, kiedy widzimy Strażników Galaktyki w tym składzie. No właśnie. I czy to może być, em, zasugerowanie nam, że to jednak Drax zginie w Strażnikach Galaktyki trzy?
Według mnie będzie to e, Rocket Raccoon, ale nie jest przecież powiedziane, że dwóch em, Strażników Galaktyki nie odejdą, nie przeżyją do końca filmu i to może być zarówno Rocket Raccoon, jak i Drax. Jednak wydaje mi się, że odejście aktora od roli nie musi automatycznie oznaczać śmierci tej postaci w M C U. Może być po prostu na, nie wiem, na emeryturze, tak jak powiedzmy Steve Rogers, który w sumie nie zginął, przeszedł na emeryturę i tyle. Ze Strażnikami Galaktyki może być podobnie. Po śmierci Draxa wszyscy stwierdzą, że hej, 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 to poszło za daleko, e, powinniśmy przystopować i pójść na jakąś superbohaterską emeryturę, aby nikomu więcej nie stała się krzywda. No i w ten sposób wszyscy pójdą w swoją stronę i już więcej ich nie zobaczymy. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie, a my przechodzimy do zdjęć z kilku filmów, em, dotyczących Marvela z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ U S A Today podzieliło się kilkoma naprawdę ciekawymi zdjęciami, a oto one. Nie będę za bardzo o nich opowiadał, bo tak naprawdę nie ma o czym opowiadać. Spójrzcie tylko na te trzy zdjęcia. Pierwsze pochodzi z Ant-Mana i Osa Quantumania, na którym widzimy Hope, Janet i Hanka w Quantum Realm. Prawdopodobnie zdjęcie pochodzi ze sceny, w której cała trójka wchodzi do tego kosmicznego baru, jeżeli mogę to tak nazwać. Ant-Man i Osa Quantumania zadebiutuje już siedemnastego lutego. Kolejne zdjęcie pochodzi ze Strażników Galaktyki trzy z premierą piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Widzimy tutaj prawie cały skład Strażników Galaktyki w nowych komiksowych strojach. Na pierwszym planie stoi Nebula z nową ręką. No i właśnie ta ręka jest najciekawszym elementem tego zdjęcia. Wygląda na to, że Nebula dostanie nową rękę. Skąd ją weźmie, tego nie wiemy. Jakie będą jej funkcje, tego też nie wiemy. Jednak wygląda jak jakaś nanotechnologia. Czyżby to była technologia Starka? Dowiemy się już w maju. Ostatnie zdjęcie pochodzi z Across the Spider-Verse, na którym widać, że Miles Morales przedstawia Gwen Stacy swoim rodzicom. Scena rozgrywa się na dachu jednego z budynków w Nowym Jorku. Jak doskonale wiecie, Gwen spotkała Milesa w pierwszej części i ich przyjaźń rozkwita. Twórcy animacji wspomnieli, że nie będzie to film dla dzieci. Oczywiście dzieci też będą się cieszyły oglądając tą animację, ale będą tam poruszane naprawdę dorosłe wątki. No i tutaj widzimy prawdopodobnie wkraczanie w dorosłość Milesa Moralesa. W zwiastunie widzieliśmy też, że Peter B. Parker będzie miał dziecko, tak więc będą tutaj poruszane naprawdę poważne tematy. Animacja ma premierę latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
A my przechodzimy z M C U do D C U, ponieważ nowe plotki wskazują na to, że Ezra Miller może pozostać w D C Universe jako Flash po premierze filmu The Flash. No i powiem wam, że jest to dosyć kontrowersyjna decyzja, jeżeli okaże się prawdą. Jak Charles Murphy donosi na swoim Twitterze, niektórzy z włodarzy Warner Brothers. Discovery chcieliby, aby Ezra Miller pozostał w roli Flasha po filmie The Flash z premierą w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Swoją decyzję motywują tym, że aktor po tym, jak oznajmił, że potrzebuje pomocy psychologa czy specjalisty, nie wdał się w żadne poważniejsze kłopoty czy tarapaty. No i moim zdaniem to jest za mało, aby zatrzymać aktora w takiej roli. Jak wiecie, The Flash ma być resetem D C Universe, ma wprowadzić multiversum, ale wydarzenia z tego filmu będą tak naprawdę nieważne, ponieważ Peter Safran i James Gunn mają zamiar prawdopodobnie zresetować wszystko. No i teraz wychodzi na to, że The Flash miałby zostać. No to jak? Albo reset wszystkiego, albo połowa rzeczy zostaje. Tak więc ja nie wiem, o co tutaj chodzi. James Gunn potwierdził, że jeszcze w styczniu pokażą nam plany D C Universe na kolejne około trzy lata, a cały ich plan, e, sięga aż mniej więcej osiem do dziesięciu lat w przód. Co ja na ten temat sądzę? Ezra Miller ma nierówno pod sufitem. Gość odwalił większe rzeczy niż nie jeden z nas, razem wziętych nawet. Został oskarżony o kradzieże, o molestowanie, o, o rzeczach, których nie mogę tutaj powiedzieć, e, z racji demonetyzacji, ale jeżeli śledzisz ten kanał, to wiesz, co Ezra Miller zrobił. No i sam fakt, że poszedł na odwyk czy rehabilitację, super, ekstra, e, szacun za to, to nie powinno ważyć na tym, czy powinien zostać w D C Universe, czy nie. Moim zdaniem gość już jest skreślony i nie powinien wracać, a James Gunn powinien sobie znaleźć nowego Flasha. Czy to będzie Grant Gustin z serialu The Flash? Raczej wątpię. Dajcie mi znać, czy według Was Ezra Miller powinien pozostać w D C Universe jako Flash po tym, co zrobił. Według mnie to nawet nie wymaga komentarza, powinni go wywalić już dawno temu. A my wracamy do M C U, ponieważ prawdopodobnie wiemy, jak Avengers sześć będzie podobne do Avengers cztery. Mimo że film Avengers Secret Wars ma premierę w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli nieco ponad trzy lata od momentu nagrania tego materiału, to już na światło dzienne wyciekają pewne ogólne informacje na temat tego filmu. Avengers sześć będzie kulminacją sagi multiwersum, tak więc no nic dziwnego, że będzie to jeden z większych filmów, jak nie największy film M C U, jaki dostaniemy do dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Wszak ma się tam pojawić bardzo dużo postaci, nie tylko z M C U, ale właśnie z całego multiwersum, takie jak na przykład trzy wersje Spidermana, X-Meni, e, i wiele, wiele innych. Na swoim Twitterze Scooper M C U Heavy Spoilers napisał coś takiego. Z tego co słyszałem, to Avengers sześć będzie bardzo podobny do Avengers Endgame, jeżeli chodzi o Time Heist. Zamiast podróżować w najważniejsze punkty w M C U, Avengers będą podróżowali w najważniejsze punkty w multiwersum. No i to w sumie ma sens, bo będzie to po pierwsze kulminacja całej sagi multiwersum, tak więc będą chcieli na pewno zakończyć ją jakimś takim naprawdę wielkim uderzeniem, w, zatrudniając jak największą ilość oryginalnych superbohaterów, których widzieliśmy powiedzmy od dwa tysiące drugiego czy od dwutysięcznego aż do teraz. Tylko że mam z tym pewien problem i pewnie się tutaj będziesz ze mną zgadzał. Otóż na temat tego filmu nie wiemy praktycznie nic. Oprócz tytułu, oprócz tego, kto prawdopodobnie wystąpi w tym filmie, e, no i oprócz scenarzysty, no i pewnie generalnego pomysłu. Film ma swoją premierę za ponad trzy lata. Nie ma tutaj napisanego scenariusza, nie mamy tutaj, e, reżysera, nie mamy praktycznie nic. Ale z drugiej strony Studio Marvel i Kevin Feige mają plany na ten film na sto procent. Film ma premierę już za trzy lata, tak więc w tym momencie w M C U już są u-, układane kostki, którymi będziemy krążyć, e, krążyć, którymi będziemy deptać, e, aż do premiery Avengers sześć. Tak więc na pewno mają jakiś ogólny zarys fabuły, ale czy Heavy Spoilers no, nie wyciąga pochopnie wniosków? Oczywiście prawdopodobnie ma rację, bo to, co napisał, wydaje się po prostu logiczne. Z drugiej strony myślę, że jest za wcześnie, aby mieć tego typu informacje na temat produkcji, która jest tak odległa. Daj mi znać, czy uważasz, że ta plotka, podkreślam plotka, może okazać się prawdą. Ja bym w sumie chciał, bo wydaje się logiczna i taka naturalna, ale ty możesz mieć oczywiście inne zdanie. Na sam koniec chciałbym jeszcze przypomnieć o nowym kanale, który wystartował w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli Kocham Gry. Jeżeli jesteś takim samym graczem jak kinomaniakiem, no to zajrzyj, może zostaniesz na dłużej. Link w opisie i w karcie gdzieś tutaj, z prawej lub lewej strony. Na razie.